Siema, z tej strony Wally Kozerski, witam Was w nowym odcinku Od Zera do Drivera.
W dzisiejszym odcinku jesteśmy u mojego przyjaciela Rafała. Rafał, pokaż się. Rafał widać w pierwszej bluzie świń. Nie można kupić niestety czarnych plastików, więc musimy je stworzyć sami w profesjonalnym warsztacie lakierniczym u Rafałka. Zobaczcie profesjonalną lakiernię. Mamy farbę, mamy zmiękczacz do plastików, nitro, benzynę, no i profesjonalną lakiernię z wyciągami. Tak, Rafałku?
Tak, są wyciągi.
Są wyciągi, ale nie będziemy ich pokazywać, bo nie chcemy. Rafał jeździł kiedyś w motocrossie i jak widać trochę wyjaśnił typów do momentu, kiedy... Co ty sobie tam zrobiłeś na tym motocrossie? Kręgosłup padł. No jak to w tym sporcie, dlatego teraz przerzuca się na gokarty. <laughs> No bardzo bezpieczny sport. Pierwsza godzina roboty za nami, plastiki już są gotowe, teraz będziemy je czyścić. Wszystko czyste, zmatowane szarą ściereczką. Teraz robimy wszystko 800 na wodę, 1000 na wodę, no i mamy gotowe do zmiękczacza. Wszystko mamy ogarnięte, zaczynamy za chwilkę lakierowanie. Jest i senior wariat. Proszę nie przeklinać, bo to są vlogi.
Społeczniak. Nie chcę być nagrywany.
Wszystkie plastiki pomalowane zmiękczaczem. Teraz trzeba odczekać 20 minut i można tryskać bazą. No i mamy właściciela Dino.
Właściciel Dino, nie masz nic do powiedzenia? Jedyny słuszny kolor, czarny i... <laughs> Właściciel Dino, powiedz coś. O, jest oficjalny sponsor.
Weź mi jeszcze zamieszaj trochę. Jeszcze troszkę, bo mi się tak... O, dzięki.
Rafał, dawaj pistoleto.
I wylewamy ostatnią warstwę. Mini Pig pomalowane, wszystkie plastiki są czarne. W najlepszym kolorze, jaki może być, czarny mat. Rafał jest trochę już wykończony, ale pistolet już pomyte. Poznajecie ten fotel? Miłośnicy Honda na pewno będą wiedzieć. Mój pierwszy samochód, Honda Series. Bo kto jest tak ładnie pomalował w mat? Pierwszy dzwon i tak biało. Nakręcaj, bo to ostatni raz tak wygląda. <laughs>
Pierwsza jazda, pach, dzwon.
Ja często lubię wyjeżdżać za trasę. Wola walki jest, ale nie wystarczy. O, widzisz? Uwaga, bo będzie ciepło.
Mini Pig gotowy. Czas go zapakować i ruszamy na mój pierwszy wyjazd w życiu do Mekki wyścigów Włoch. Będzie się działo. 14 godzin od włoskiej ziemi. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli chcecie wspierać mój projekt, zapraszam Was do odwiedzenia mojej marki Divine Swines. Każdy zakup to paliwo do tego wyzwania.
Divine Swines Racing.